Cześć, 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 witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry Terraria na kanale RiviK. A dziś zobaczymy sobie z Brain of Cthulhu, czyli drugim bossem zepsucia pochodzącym z Crimson. Zapraszam was do wszystkich do oglądania. Zauważyłem, że chyba muszę być troszeczkę bardziej żywy na nagraniach, bo czasami odcinki są troszeczkę nudnawe, jak tak mówię czasami z, że tak powiem, z takim brakiem wigoru w sobie. Dobra. Tutaj przy, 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 przeczesałem sobie już właśnie tą Crimsonową jaskinię. Znalazłem w niej bardzo dużo orbów, które musimy rozwalić. W tym przypadku są to serca. Orby w kształcie serc krwawych. Mam akcesoria? Mam. Dobra, nawet sobie ekwipunku jakoś specjalnie nie uporządkowywałem, bo Brain of Cthulhu jest równie łatwym bossem co Eater of World. Dobra. Zbudowałem, zbudowałem sobie tutaj taką platformę. No i dobra, tu już sobie nawet jednego orba rozwaliłem właśnie w kształcie serca i dropnął mi z niego taki właśnie grabarz, czyli taki właśnie pistolet, który możemy znaleźć. Jest mniej więcej dwa razy szybszy od muszkietu, ale pociski lecą troszeczkę ciutkę wolniej i ma rzecz jasna dwa razy mniejsze obrażenia. Dobra, idziemy je rozwalić dalej. Tutaj sobie właśnie otworzyłem już kilka kolejnych. Możemy je rozwalić przy pomocy bomb albo przy pomocy odpowiednio mocnego młota. I dostaliśmy nowy kostur i to jest szkarłatny kostur, który wystrzeliwuje takie jakby chmurki, jak sami widzicie. I te chmurki po prostu będą sobie wisieć w powietrzu. No, jedna, bo możemy tylko jedną wystrzelić. I będzie zrzucać taki deszcz, który będzie zadawać piętnaście punktów zdrowia co chwila. Dobra, rozwalmy sobie ostatni i uciekamy. Mózg Cthulhu obudził się ze snu. Dobra, jak widzicie, to jest właśnie taki duży mózg i wokół niego latają takie oto oczy. Eee, nie pamiętam, jak się one nazywały. Pełzaki bodajże. Tą chmurkę też sobie pojawmy, niech nam pomaga. Też tam będzie coś bić. Najpierw, żeby zaatakować mózg, musimy zniszczyć te oto oczy. Pełzak, to są chyba pełzaki. No, pełzaki, dobra. Strzelajmy może do niego trochę z tego. Może użyjmy właśnie tych, tych, tych właśnie na ten odcinek chciałem sobie użyć tych, tych meteorytowych narzędzi. No, trochę widzicie bije. Dużo więcej niż Eater of World. I właśnie zniszczyliśmy mu jego jego, jego e, jego właśnie pełzaki. Teraz będzie nas normalnie sam atakować. Otworzyło się właśnie takie serce, które sygnalizuje, że teraz będzie nas atakować bezpośrednio. Zadaje dużo większe obrażenie niż Eater of World, aczkolwiek to jest jeden z niewielu bossów, który reaguje na odrzut, przez co możemy go po prostu od siebie odpychać, on nas nie podleci. Jak widzicie, to było naprawdę całkiem proste. Dostaliśmy z niego szkarłatną rudę oraz próbki tkanki, które właśnie dropią z owych, owych e, pełzaków. No są, są, są one właśnie zamiennikiem łusek, tylko że crimsonowe. Dobra, zniszczmy sobie jeszcze kilka takich. Tu mamy już widzę trzy.
Tu w ogóle dostaliśmy ten sam szkarłatny kostur z tego co widzę. W sumie nic specjalnego. Dobra. Chciałem sobie właśnie na ten odcinek ten meteorytowy, em, meteorytowy em, armor sobie właśnie wykorzystać. Dostaliśmy szkarłatne serce. To jest e, właśnie, tu możemy sobie wymienić za naszego orba, żeby za nami latał i nam świecił. I w sumie, szczerze powiedziawszy, chyba wolę sobie to serce wziąć, ponieważ świeci troszeczkę mocniej. Jest troszeczkę takie, że tak powiem, mniej nieokiełznane i strasznie lata we wszystkich kierunkach, tak podskakuje zabawnie, takie krwiste serce. I może troszeczkę to utrudniać faktycznie oświetlenie terenu, aczkolwiek moim zdaniem świeci troszeczkę mocniej od tego, od tej kuli cienia, którą mieliśmy do tej pory. O, dosięgnę to już. Naszyjnik paniki. Eee, po otrzymaniu obrażeń zwiększa się szybkość poruszania. Możemy go sobie w sumie założyć. Albo w sumie potem go przetestujemy, bo na razie, bo na razie i tak nie będę miał podczas tego walki pokonać, bo i tak nic nie zobaczycie pewnie. Nie będę miał czasu na wyjaśnienia. Dobra. I uciekamy. Widzę, że tutaj się oczy już pojawiły. Ała, ała, ała. Postawimy sobie tutaj właśnie działko i chmurę, żeby nam trochę pomagały. Fajny jest ten pistolet, bo on ma przebicie i właśnie jest w stanie atakować kilku przeciwników naraz. Dobra, użyjmy sobie może tego miecza, bo że ma całkiem spore odbicie, jak widzicie. I on jest po prostu do nas w stanie podejść. No prawie, że. Dobra, użyjmy sobie może jeszcze troszeczkę tego joja, też dla, tak powiem, odmiany. Też go bardzo fajnie odpycha. Jeśli macie, jeśli macie broń z odpowiednio dużym odrzutem, to po prostu Brain of Cthulhu nie będzie się w stanie do was nawet zbliżyć. I fajne jest też to, że tak jak z Eater of Worlds, z każdego jego segmentu, który zniszczycie, dostajecie, macie szansę na zdobycie takich serduszek, które wam dwadzieścia punktów zdrowia regenerują, dzięki czemu możecie się fajnie regenerować. Tak w przypadku Brain of Cthulhu właśnie te pełzaki, które za nim latają, właśnie upuszczają czasami te serca. Więc o zdrowie też nie musicie się martwić specjalnie, aż tak bardzo. Dobra, zniszczmy, zabijemy sobie jeszcze z jednego <clears throat> i będziemy wracać do domu. Widzę, że kasy nie, nie dropi z nich specjalnie dużo. Widzę, że zabiliśmy już dwa, mamy tam... No dobra, może z pięć monet. Dobra, dostaliśmy kolejną nową broń i to są boskie e, zbutwiałe widły. Zbutwiałe widły to jest właśnie jedna z włóczni. Włóczni wam jeszcze w tej grze nie pokazywałem. To jest taka, można powiedzieć, bardzo niszowa broń, z której nikt praktycznie nie korzysta. Aczkolwiek jest naprawdę fajną w sumie bronią na start, jak komuś się uda zdobyć taką właśnie włócznię, bo są też normalne włócznie, które możemy znaleźć w skrzyniach. Właśnie tak popychają bardzo fajnie przeciwników i zadają kilka obrażeń jednocześnie, bo jakby pch-, po, przy pchnięciu właśnie, jak widzicie, on przesuwa przeciwnika i zadaje mu jeszcze kilka tych dodatkowych obrażeń. Tu widzę jest e, zatruta złota rybka, pływa sobie, jest całkiem mocna nawet. Dobra, musimy rozwalić jeszcze dwa orby.
E, o właśnie, widzicie? Po-, popchnąłem go i jeszcze pociągnąłem włócznię do tyłu, sp-, żeby ją przyciągnąć do siebie z powrotem i zadałem mu jakby podwójne obrażenia dzięki temu. Właśnie w skrzyniach możecie też znaleźć normalne włócznie. Tak na przykład w skrzyniach e, oceanicznych, tych co występują na dnie oceanu, możecie znaleźć na przykład e, trójzęb, który też jest włócznią i jest całkiem mocną bronią, o ile udało się go znaleźć. Dobra, trzeba się tutaj dokopać. Jeszcze będę musiał tam jednego orba gdzieś u góry zniszczyć, bo tam widzę, że są dosyć daleko. To serce jest naprawdę przydatne, bo widzę, że ono świeci dużo mocniej. Jak widzicie, to tam podskakuje. To świeci dużo mocniej niż ten nasz, niż ta nasza kula cienia. No, dzięki czemu mam właśnie fajniejsze oświetlenie. Dobra, kolejna zbutwiałe widło, ale nie mamy na niej miejsca w ekwipunku. Ała, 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 ała. Najgorzej jak was taki zepchnie do rogu, bo nie ma się jak, jak nie ma się jak przemieścić. Z tego pistoletu powinien strzelać, bo on ma zwiększone obrażenia magiczne dzięki mojej, mojej zbroi. Ustawmy sobie ten kanon, niech strzela. Serduszka muszę po nich zbierać, bo one mi właśnie zdrowie przywracają. Ja akurat tak się bardzo teraz nawet nie staram, w ogóle sobie nawet tej cytryny nie zjadłem, ją ze sobą wziąłem jabłka, żeby się trochę wzmocnić, ale i tak widzę, nie mam większej potrzeby, bo naprawdę e, właśnie bossowie zepsucia są moim zdaniem mega łatwymi przeciwnikami. Jestem w stanie powiedzieć, że Brain of Cthulhu jest dużo prostszy niż Eater of Worlds. No, troszeczkę łatwy, łatwiejszy, bo faktycznie fakt, że jest tak bardzo podatny na, na, nasze, na nasze odepchnięcie, jest mega pomocnym faktem. Na przykład to jojo ma też bardzo duży odrzut, bo ma takie fajne ulepszonko właśnie. Tylko w, w przypadku jojo uważajcie, bo przykładowo ten właśnie mózg, jak widzicie, on się teleportuje w cztery różne rogi jakby waszego wzroku i będzie się powoli do was zbliżał i to właśnie jest często losowe. Na przykład jak trzymacie w górnym prawym rogu właśnie jojo, żeby go odepchnąć od siebie i zadawać mu obrażenia, na przykład możecie się teleportować od razu po drugiej stronie i nie zdążycie na przykład go odepchnąć. Na to też trzeba zwracać uwagę. Dobra, ile jest tutaj tych orbów? Tu widziałem jeden pod spodem. E, tylko już chyba tu nigdzie więcej ich nie będzie, więc w sumie nie wiem, czy jest sens go niszczyć, bo i tak pewnie nie przyzwiemy kolejnego. O, kolejny naszyjnik. Muszę się czegoś pozbyć, bo mam strasznie dużo tych rzeczy. Może tą platformę. I żel. Tu jeszcze jest ta zbutwiała właśnie, zbutwiałe widły. Wolę sobie te itemy zbierać, bo nawet jeśli mi się nie, miałyby nie przydać, to wolę sobie zbierać, bo mogę jeszcze je sprzedać za całkiem fajną cenę. Tu chyba już nie ma nic. Tu jest jeszcze, widzę, jedno serducho. Dobra. Założył sobie w sumie tą czapkę właśnie of Cthulhu. Zapomniałem sobie założyć. Wcześniej przed chwilą sobie ją zdjąłem, bo chciałem coś sprawdzić. Tu widzę, już nie ma żadnych serc.
Hmm. No, chyba będą wszystkie już w tym obrębie. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, w tej jaskini już i tak już ich chyba nie ma, ale i tak było całkiem ładnie, bo, bo ich tu, było ich tu prawie dwanaście, jedenaście, jedenaście serc było łącznie. Dzięki czemu byliśmy w stanie tego bossa przyzwać trzy razy i jeszcze zniszczyliśmy dwa dodatkowe orby. To też kiedyś jak przybędę sobie na ten świat, to będę miał do zniszczenia już tylko jeden. Jakbym gdzieś jeszcze kiedyś znalazł, tu jest jeszcze drugi biom zepsucia w tym miejscu. I widzę, że też tu, tu też jest jaskinia. Dobra, to ja chyba zaraz będę wracał do domu, ewentualnie się tam jeszcze przejdę i załatwię sobie tego jednego orba, bo już mam w sumie dwa. No, tu widzę już jest pięć orbów łącznie, więc w razie czego można go przyzwać jeszcze dwa razy. Dobra, rozwalam sobie tego ostatniego orba i wracam do domu. <clears throat> Nawet nie robię sobie tutaj platformy ani ogniska, tak dla utrudnienia. Szkoda czasu, a i tak raczej sobie z nim poradzę bez trudu. Dobra, lecimy do góry. Ten pistolet jest mega fajny, bo właśnie ma przebicie i tych pełzaków kilkanaście naraz jest w stanie zaatakować. Serduszka na ziemi już sobie zostawię, bo mam praktycznie maksymalne zdrowie. A zaraz się mózg pewnie rozzłości, bo tu został ostatni pełzak. No właśnie. Pistolet bronią dystan-, broniami dystans-, dystansowymi jest go najlepiej atakować tak na dobrą sprawę. Ła. Też nie wszystko da się ominąć, trzeba mieć bardzo dobry refleks. Zawsze się od różnych stron może pojawić. No i pokonany. Dobra. Nie było większy, nie było z tym większych problemów. trzydzieści trzy złota, fajnie. E, <clears throat> sto, prawie sto osiemdziesiąt tkanki mamy, próbek tkanki. No i to już byłoby na tyle chyba. Lecimy sobie do domu i widzimy się już, jak zaczniemy sobie robić nowe narzędzia. Dobra. W ogóle tą skrzynię tutaj, ten jeden pasek skrzyń przeznaczę sobie jeszcze na elementy budowlane, bo zauważyłem, że ich jest mega dużo. Też szkarłatne serca sobie tutaj pochowam. Ogólnie wolę to wszystko magazynować. W ogóle dostałem coś takiego jak krwawa łza podczas Blood Moona, jak był niedawno, to sobie właśnie moby mają szansę na opuszczenie czegoś takiego i bo malutką szansę na opuszczenie tego, cze-, czegoś takiego i po, i po użyciu tego podczas nocy przywołuje właśnie krwawy księżyc, więc może mi się całkiem przydać. To sobie wolę wszystko wolę magazynować, gdyż w razie jakbym kiedyś brakło pieniędzy, mogę to po prostu posprzedawać. Ten pistolet też odłóżmy, bo jest całkiem słaby aktualnie. Nawet dwa mamy. Szkarłatny kostur też. W sumie te szkarłatne kostury sobie odłożę, ale kiedyś na pewno będę z nich korzystać, bo są w sumie całkiem przydatne. Mogę z nich korzystać zawsze praktycznie. Nieważne czy jaką jestem klasą, mogę sobie po prostu je przyzwać. Ten miecz świetny też w sumie odłóżmy. Tak, na, na dobrą sprawę możemy odłożyć.
Eee, szkulę cienia sobie odłóżmy, bo z niej też nie będziemy korzystać. Eee, to sobie rzecz jasna odłóżmy. Jabłko sobie możemy zjeść w sumie. Dobra. Eee, fajnie, mamy całkiem sporo kasy. Dobra, weźmy sobie teraz tą szkarłatną rudę, której mamy osiemset siedemdziesiąt dwa, więc całkiem niezłe, nieźle. Mega fajny wynik. No i nieźle, mamy prawie trzysta sztabek. I z niego możemy robić właśnie kilka nowych broni. Na przykład klopsik to jest właśnie... To jest właśnie... Mm, ta maca cała, tylko chcę coś jeszcze sprawdzić z ciekawości. Weźmy sobie to, bo nie wiem, czy właśnie z <clears throat> Demonito-, demonitowa ruda chyba daje nam mniejsz-, mniejszą możliwość, jeśli chodzi o tworzenie. Tu mamy łącznie, zaraz powiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć przedmiotów, a ze szkarłatnej rudy możemy stworzyć ich aż... E, aż jedenaście, ponieważ mamy każdą szkarłatną odmianę tej rzeczy, broni i mamy też coś takiego właśnie jak tą macę, ten klopsik cały. Dobra, mm, więc tak, stwórzmy sobie to wszystko po kolei. Tak, na początku stworzyłem sobie jojo, ja uwielbiam joja. Tętnicę. Dobra. Klopsik. E, ubijak mięsa, chociaż w sumie, no dobra, stwórzmy go i tak mam dostatecznie dużo tych materiałów. E, kilof zguby, w sumie jest mocniejszy od naszego kilofa demonicznego. Przede wszystkim zbroję, ponieważ ma bardzo fajny efekt za całą zbroję, za cały właśnie zestaw. Mm, krwawa rzeź, żądza krwi, e, łuk z, ze ścięgien i chwytacz mięsa. <clears throat> Więc tak. E, mamy właśnie crimsonową odmianę joja demonicznego, którego mamy tutaj. Demoniczna niemoc. Ona ma zwiększone obrażenia. Normalnie demoniczna niemoc ma, zaraz wam powiem, dużo mniejsze te obrażenia. W sumie możemy, możemy sobie porównywać na bieżąco z Ugaida. Właśnie. Demoniczna niemoc ma normalnie szesnaście, a tętnica aż osiemnaście. Tyle tylko, że e, niemoc ma krótszy zasięg, e, ma dłuższy zasięg bodajże niż, niż tętnica. A nie, ma taki sam zasięg, ale wiem, że e, ale wiem, że tętnica, nawet ma widzę jedną kratkę dłużej tętnica, tylko wiem, że tętnica ma krótszy czas działania, jak teraz trzymam, i ona się widzicie chowa po chwili, a demoniczna niemoc ma dużo dłuższy czas działania, mimo że ma krótszą żyłkę i mniejsze obrażenia, albo nawet taki sam, nie wiem. Dobra, dalej. <clears throat> Tą matę sobie przetestuję, bo nawet nie mam jej do, do czego przyrównać. Mamy tą starą jeszcze w skrzyni. Tak jak widzicie, maca działa właśnie tak jak nasza stara maca, tylko że jest po prostu lepsza. Jest właśnie z Crimsonu. Podobne ma działanie, możemy ją kręcić, możemy ją puścić.
Jest bardzo fajna, moim zdaniem to jest też bardzo fajna broń na, na, na tym poziomie rozgrywki. Ja na przykład wolę na przykład, chociaż w sumie masz trzydzieści sześć punktów obrażeń, więc ma naprawdę całkiem solidne te obrażenia. Może się zastanowię, czy nie będę z niej korzystać zamiast naszego boskiego miecza. Mamy też rzecz jasna ubijak do mięsa, czyli młot właśnie. Tylko że czasem nasz meteorytowy młot jest po prostu mocniejszy, bo masz, bo ma, ten ma pięćdziesiąt pięć, a ten ma sześćdziesiąt mocy. Podobnie jest z żądzą krwi, topór właśnie do drzew. Taki sam możemy zrobić z demonitu, tylko że po prostu meteorytowy jest po prostu mocniejszy. To jest właśnie połączenie, to jest właśnie, to się nazywa e, młotopór, to jest połączenie młota i topora i one są właśnie moc i właśnie meteorytowy młotopór jest mocniejszy od tych właśnie narzędzi z tych, z, z tych ród zepsucia. Z tego, co mi się właśnie wydaje, to ogólnie crimsonowe właśnie narzędzia są mocniejsze. Ten ma siedemdziesiąt pięć mocy topora, a ten ma też siedemdziesiąt pięć mocy, ale ma mniejsze obrażenia, choć to nie jest aż tak ważne. E, mamy też nieprzyjemna krwawa rzeź, właśnie miecz. Jak widzicie, jest też całkiem spory i szybki. E, mamy też coś takiego jak zgubę światła. E, jak widzicie, ma też mniejsze obrażenia. Właśnie, crimsonowe narzędzia mają zazwyczaj właśnie większe obrażenia. Zaraz sobie porównamy jeszcze te mieczyki, bo gdzieś tu go miałem. Tylko właśnie zguba światła jest chyba troszeczkę szybsza. No, zguba światła jest, ma mniejsze obrażenia, ale jest troszeczkę szybsza od nie, krwawej rzezi. Mhm. Dobra, i one są praktycznie swoimi zamiennikami, bo możemy właśnie, bo właśnie z połączeniem tam czterech mieczy możemy właśnie zrobić jakiś jeden potężniejszy. I na przykład możemy zamiast zguby światła dodać na przykład krwawą rzeź, albo zamiast krwawej rzezi możemy dać zgubę światła, w zależności jakie macie zepsucie na swoim świecie. Zaraz wam to pokażę zresztą. Eee... Aha, otworzyłem to do skrzyni, nieważne. Dobra, weźmy sobie zgubę światła. Właśnie wkładając go tutaj możemy właśnie z czterech mieczy, które możemy znaleźć, ja już mam źdźbło trawy oraz zgubę światła, możemy właśnie stworzyć e, nocne ostrze. Chyba zaraz wam to porównam. Noc, nocne ostrze jest też jeden z potężniejszych mieczy. Yy, gdzie jest jeszcze w ogóle źdźbło, e, właśnie to, źdźbło trawy. Ja sobie wam to, to wam pokażę, w sumie będzie lepiej to widoczne. Bo właśnie, możemy stworzyć nocne ostrze właśnie z tych samych mieczy, tylko na przykład zamiast krwawej rzezi możemy dać noc, no, zgubę światła. I to jest praktycznie to samo, niczym się nie różni. Dobra, dalej. Mamy chwytacz, chwytacz mięsa. To jest właśnie wędka robiona z crimsonowych sztabek. A na przykład, a na przykład poławiacz dusz robiony z koraptetowych ma, ma o dwa, o dwa procent mniej od chwytacza mięsa, więc no, crimsonowa wędka jest po prostu lepsza, mocniejsza. E, mamy też łuk ze ścięgien. Demoniczny łuk, jak widzicie, też jest słabszy moim zdaniem. Tyle tylko, że demoniczny łuk ma, ma wysoką szybkość, a e, łuk ze ścięgien ma przeciętną szybkość, więc jest po prostu wolniejszy.
No, jest dużo wolniejszy od tego właśnie demonicznego. Ogólnie ja z nich chyba za dużo też z łuków nie korzystałem. O, tu jest w ogóle, co to robi chwastozgon? Do roślin powinien być. Gdzieś to ja miałem właśnie ten łuk demoniczny, tylko gdzie on jest? O, tutaj. No, łuk z zasięgiem jest dużo wolniejszy właśnie od demonicznego łuku, mimo że ma większe obrażenia. No i co? To już chyba byłoby wszystko. Jeszcze mam coś takiego jak kilof zguby. I tak, kilof zguby jest właśnie crimsonową odmianą corruptionowego, crimsonową odmianą właśnie kilofa zepsucia. Ma aż o pięć procent więcej niż nasz koszmarny kilof, więc jest, więc jest po prostu lepszy. Na dodatek ma też wyższe obrażenia, dlatego sobie go zamienimy. Tak jak mówiłem, Crimson moim zdaniem ma potężniejszych przeciwników i w sumie tak jakbym patrz, jakby nie patrzeć, to właśnie ma też lepsze, właśnie lepszy ekwipunek, który możemy tam znaleźć. Na przykład tętnica ma dłuższy zasięg i większe obrażenia od e, demonicznej niemocy, od niemocy ogólnie. Wszystkie narzędzia są wydajniejsze, mają większe obrażenia, bronie mają większe, większe obrażenia. Więc po prostu jeśli chcecie mieć lepszy ekwipunek, radzę wam raczej wybrać Crimson. Jeszcze wam nie pokazałem zbroi, ponieważ tak. Yy, gdzie ja miałem tą zbroję? Ta demoniczna zbroja, zbroja łuskowa cienia, po założeniu zwiększa, każdy jej element zwiększa nam o siedem procent szybkość walki w zwarciu, czyli łącznie o dwadzieścia jeden procent za założenie całego setu, a cały set daje nam piętnaście procent większą, szybszą prędkość poruszania się. Natomiast założenie szkarłat-, szkarłatnej zbroi, za każdy zestaw dostajemy o dwa punkty więcej, dwa punkty więcej obrażeń ogólnie. Zwiększone obrażenia o dwa procent i to w sumie jest takie, można powiedzieć, całkiem fajne, aczkolwiek dwa procent nie robi aż tak dużej różnicy, bo łącznie mamy sześć. I premią za zestaw jest to, że mamy zwiększoną regenerację życia. Czyli po prostu będziemy się dużo szybciej regenerować dzięki temu. I to jest naprawdę całkiem spoko. Zdrowie będzie się regenerować dużo szybciej dzięki tej właśnie zbroi. Mhm. Jest dużo szybsza właśnie dzięki tej zbroi. Aczkolwiek ja chyba bardziej preferuję zbro-, zbroję cienia, gdyż ma taką samą obronę, ale chyba daje nam troszeczkę lepsze właśnie umiejętności, gdyż daje nam właśnie zwiększoną szybkość walki w zwarciu aż o dwadzieścia jeden procent, czyli można powiedzieć, że zadajemy o dwadzieścia jeden procent większe obrażenia, bo uderzając właśnie w tym samym czasie zadamy o dwadzieścia jeden procent większą ilość tych uderzeń. I po prostu wychodzi, że dzięki temu zadajemy większe obrażenia, ale pamiętajcie, że tylko w zwarciu, bo na broni dystansowej to już nie działa, a ta zbroja, a właśnie szk-, e, szkarłatna zbroja daje nam obrażenia do każdego rodzaju obrażeń, a ta łuskowa daje nam tylko do, e, właśnie tych wręcz. Ale ma też f-, fajny właśnie ze-, zestaw jest taki, że ma plus piętnaście procent do szybkości poruszania się i to jest moim zdaniem w sumie równie dobry w sumie premia za zestaw, co to regeneracja.
Ja na przykład bardziej wolę zbroję właśnie łuskową, bo ta szybkość poruszania się jest całkiem przydatna, bo łatwiej jest unikać właśnie ataków bossów albo jakichkolwiek innych przeciwników i po prostu daje nam większą mobilność. Chociaż szkarłatna, zbroja szkarłatna i jej regeneracja również moim zdaniem są równie dobre, na przykład mi się lepiej gra po prostu łuskową zbroją. Tak czy owak pamiętajcie, że zazwyczaj właśnie crimsonowe narzędzia i zbroje i bronie są lepsze po prostu od tych corruptionowych. Ten klopsik sobie mogę w sumie wziąć. Ten z tego pistoletu też już nie będę korzystać, bo nie mam na sobie tej zbroi. Ona mi właśnie dawała Ona mi właśnie dawała premię do obrażeń. Widzicie, teraz ma dwadzieścia jeden. A teraz ma już tylko siedemnaście. Tego pistoletu też już nie będę więcej korzystał, bo fajny jest, ale mag to nie moja klasa po prostu. Można sobie chwilę pograć właśnie takim meteorytowym setem, bo jest całkiem mocny, ma całkiem dużą ilość obrażeń, ma całkiem dużą ilość defensa i te obrażenia jeszcze zwiększa na dodatek wtedy star właśnie ten meteorytowy pistolet, blaster. Pistolet kosmiczny ma właśnie dużo, jest dużo lepszy dzięki temu, bo nie zużywa many i zadaje większe obrażenia. Mam też właśnie tą tętnicę, aczkolwiek ja już mam coś takiego jak Amazonka, która jest dużo lepszym jojem niż one. Ma większy zasięg, dłużej trwa i jest troszeczkę szybsza, jak widzicie, jak się nim macha. I ma jeszcze większe obrażenia i na dodatek jeszcze zatruwa przy uderzeniu. Dlatego z tych joj nie będę sobie korzystać, z tych zepsucia. Aczkolwiek moim zdaniem też tętnica jest troszeczkę lepsza, bo ma większy, o, jeden, o, jeden, o jedną kratkę większy zasięg i większe obrażenia. Zbroję też sobie odłożę, bo wolę korzystać z corruptionowej. Wędkę, jak widzicie, wędkę też jest fajnie właśnie lepsza. Aczkolwiek ją też sobie odłożę, bo mamy naszą z włókna szklanego, które ma trzydzieści procent. Miecze też sobie odłóżmy i to już chyba będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was również na mojego Discorda, do którego linka jak zwykle macie w opisie filmu. A ja się już powoli z Wami żegnam, mówiąc jak to mam zwykle w zwyczaju mawiać, elo, elo.